Cześć, witam Was w całkowicie innych okolicznościach przyrody, bo witam Was z pokoju hotelowego. Co ja tutaj robię? Słuchajcie, przyjechałam do Warszawy. A przyjechałam do Warszawy w jednym celu. No dobra, w dwóch celach, bo jednym z nich jest zjedzenie ramenu, to już się udało, a drugim jest udzielenie wywiadu dla Czwórki Polskie Radio. I uwierzcie mi, że jest to chyba moje um, spełnienie marzeń, bo jak nigdy za bardzo nie chciałam iść do telewizji i występować w telewizji, to jednak radio jest dla mnie takim medium, które trochę bardziej, mam wrażenie, że skupia się na tych twórcach, na osobach, które przychodzą tam udzielić wywiadu. Także bardzo się cieszę, że dostałam to zaproszenie. Udało się wszystko ogarnąć już po koncercie Taylor Swift, który był tydzień temu. Jutro pokażę Wam, jak wygląda od backstage'u nagrywanie takiego wywiadu. Pokażę Wam przebitki, pokażę Wam to, co uda mi się nagrać. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba taki vlog. Rzadko nagrywam vlogi, ale takiej okazji chyba nie mogłam przepuścić. A poza tym też chcę mieć w sumie trochę pamiątkę z tego wyjazdu. Co do ramenu, byliśmy w jednym miejscu, tutaj Wam gdzieś wyświetlę nazwę, nagrałam tylko krótką przebitkę tego, co jadłam i był to chłodnik ramen z awokado. Jest to wegańska ramenownia, więc w ogóle cudownie, także naprawdę było przepyszne, bardzo, bardzo fajne jedzenie, oryginalne, mega smaczne, także jeśli nie byliście tam jeszcze, to ja Wam polecam to miejsce. Jeśli lubicie ramen i lubicie fajne, głębokie smaki, to to miejsce naprawdę będzie zdecydowanie dla Was. A ja tymczasem oddaję się już wieczornemu chilloutowi. Zabrałam ze sobą druty wyjątkowo, bo chciałabym zrobić jeden projekt. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Na razie ym, zaczęłam go robić w pociągu. Ja chilloucik. Y, za chwilę pójdę sobie może po gorącą czekoladę do lobby. Y, I co? I myślę, że będzie bardzo fajnie. Nie przedłużając, zapraszam Was na vloga. Chciałam Wam jeszcze pokazać moją stylówę i tutaj y, sukienka, którą mam już od wielu lat, ale ją uwielbiam i zrobiłam sobie specjalnie na tę okazję taką kamizelkę wiązaną. Bardzo fajna jest i tak y, wyglądam. Dzisiaj też y, bogowie włosowi bardzo y, byli przyjaźni, więc włosy też wyglądają super. Także lecimy do studia. Jestem teraz przed Polskim Radiem, zaraz znajdziemy wejście i wejdziemy do środka. U, pogoda dzisiaj dopisała, trochę ciepło, ale lecimy.
Póki...
Ale to jest po prostu niesamowite!
No, truskawka prawdziwa. No, to taki hafcik, wiesz, dwie, trzy godzinki.
I już, to za trzy godzinki jest.
I <laughs> I gotowe, nie?
Trzy godzinki truskawkowe i malinki. W audycji Żabie Lato będziemy haftować dzięki temu, że przyszła haftowa baba, czyli Kamila Słoninka. Cześć.
Cześć, witam serdecznie wszystkich.
Rzeczywiście to, co przyniosłaś, to sprawiło, że zrobiłam tak.
I na chwilę mnie zatkało.
Wychilloutowałam, ale też e, dało mi to taką szansę na rozwinięcie swojej pasji, kreatywności i po prostu spróbowania czegoś artystycznego w moim życiu.
Haftowa Baba dzisiaj razem z nami podglądamy prace, które wykonujesz. Widzę i to mnie cieszy, że idziesz w rośliny, w naturę. Ja jestem blisko natury, więc od razu te twoje prace, które przedstawiają truskawkę albo y, jakieś y, kwiatki, liście, y, zachwyciły moje oko. To są twoje ulubione wzory. Lubisz wchodzić w naturę i właśnie to y, haftować. A w zasadzie powiedziałabym nawet malować. Bo czasami to wygląda jak obraz.
E, tak. Tak, bo to wygląda jak obrazy, to prawda, jeszcze jak się patrzy z daleka.
Trójka, tylko to w twojej głowie musiało powstać, bo nie ma, rozumiem, szkicu, który ty wyszywasz.
To, e, to też, to znaczy i tak i nie, bo jeśli haftuję realistycznie...
To, co mnie po prostu zszokowało, to to, że robisz cieniowanie. Na przykład robisz roślinę, liść i on jest rzeczywiście cieniowany.
Mhm.
Czy to w takim razie wygląda tak, że ty musisz co chwilę zmieniać tą mulinę, tą włóczkę, bo dwa, dwa razy przekręcisz dwa, dwa ściegi i ciach, następne, następne, żeby ten efekt uzyskać?
Generalnie stosuję różne sposoby, czasami zmieniam co chwilę jakieś elementy. Haftować czasem z wyobraźni, natomiast ona jest czasem złudna, więc pozwalam sobie na przykład poszukać czegoś w internecie, ale też tej cierpliwości można się nauczyć. I haft i rękodzieło moim zdaniem jest takim elementem wyjścia. Jeśli ktoś uważa, że nie ma cierpliwości, to to jest właśnie dobry sposób, żeby się jej nauczyć.
Po tych kilku przebitkach i mam nadzieję, że zachęty do wysłuchania całego wywiadu, zapraszam Was właśnie do zrobienia tego. Jest on dostępny pod linkiem, który będziecie mieć w opisie filmu. Także jeśli ktoś z Was nie mógł posłuchać, nie miał czasu albo nie miał ochoty, to teraz może to zrobić. Generalnie chciałam nagrać krótkie podsumowanie wcześniej, ale po prostu po całym tym um, zamieszaniu byłam zmęczona i tak oczywiście pozytywnie, także teraz nagrywam to krótkie podsumowanie. Było super, naprawdę czułam się bardzo dobrze, w ogóle byłam świetnie przyjęta, także jeszcze raz Marta dziękuję za zaproszenie do programu. Była to dla mnie wielka rzecz, nie będę ukrywać, że nie. Jestem naprawdę zaszczycona tym, że mogłam reprezentować nasze polskie hafciarki na tak zacnym miejscu. Chciałam też podziękować Justynie, która jest wydawczynią tego właśnie programu oraz realizatorowi, bo jakby wiecie, nie tylko jedna osoba się tam znajduje, jak mogliście zauważyć, ale aż trzy są potrzebne, żeby taki program w ogóle mógł powstać. Marta jeszcze oprowadziła nas po innych studiach Polskiego Radia i to też było super i w ogóle to było super miłe. Naprawdę, począwszy od pana na recepcji, wszyscy byli bardzo sympatyczni, także naprawdę miłe, miłe doświadczenie. Będę je wspominać i zapisuję go w swoim pamiętniczku w głowie jako jedno z fajniejszych przeżyć tego roku. Mam nadzieję, że ten krótki materiał Wam się podobał. To taki, wiecie, vlog typowo e, raczej tego, co się działo tu i teraz. Nie nagrywałam też jakiegoś bardzo długiego materiału, bo wiem, że i tak nie za dużo mogłabym tam tak naprawdę pokazać w tym wszystkim. Wywiad trwa około dwudziestu paru minut, więc zapraszam Was serdecznie do odsłuchania sobie go. Myślę, że powiedziałam całkiem ciekawe rzeczy. Jeśli macie inne podejście do haftu i do tego tematu i w ogóle do tematu rękodzieła, to podzielcie się nim w komentarzach, bo chętnie podejmę jakąś dyskusję. Natomiast chciałam tylko powiedzieć, że cieszy mnie to, że takie osoby jak ja są zapraszane do tego typu programów, bo mam wrażenie, że haft przez to wraca do łask i jest postrzegany też jako sztuka, jako coś więcej niż po prostu zwyczajne babcine wyszywanie, czy dzierganie, czy robienie na drutach. Wiecie, to, to już chyba nie te czasy, nie ten moment. Um, I myślę sobie, że naprawdę, naprawdę jest to fajne rozwijać to wszystko i zwyczajnie pchać do przodu, że tak powiem, inspirować i edukować i w ogóle bawić się tym wszystkim. Choć ostatnio było mniej filmów, ja też po prostu latem ciężko mi się funkcjonuje w takich temperaturach i pracuje i nagrywa, to obiecuję, że na jesień wracam z bardzo fajną serią i też shortsów, i też takich pełnowymiarowych materiałów. Ukażą się jeszcze w sierpniu dwa filmy z Stitchbooka, ponieważ jestem jeden w plecy, no ale kto śledzi, ten wie, co się dzieje i dlaczego tak było. Także mam nadzieję, że mnie wybaczycie i że poprzednie materiały też Wam się podobały. I co? Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia innych filmów i widzimy się już całkiem niedługo. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!